MEREANA MORDEGARD GLESGORV. Jest to dwuminutowy film, którego już najprawdopodobniej nigdy nie zobaczycie. Został on usunięty przez serwis YouTube, ponieważ, jak głosiła plotka, do głównego ich biura w San Bruno wysłane zostały w niewielkich odstępach czasu 153 pary oczu. Wszystkie należały do ludzi, którzy widzieli cały film. Plotki narosły do tego stopnia, że mówiono również o innych ofiarach, które podobno popełniły samobójstwa na różnorakie sposoby. Ponieważ zaciekawieni tymi wydarzeniami internauci wyszukiwali owy film, YouTube zamieniło jego pełną wersję w 20-sekundowy filmik, by uniknąć sytuacji, gdzie to okropne zdarzenie mogłoby się powtórzyć. Nie zawsze świadomi fortelu użytkownicy serwisu nie oglądali prawdziwej wersji, dlatego też żadna tragedia nie wydarzyła się. Gdy sprawa trochę ucichła i niemal została zapomniana, jeden ze świeżo upieczonych moderatorów YouTube otrzymał dziwnego maila od nieznanego człowieka. Jak się okazało, załącznik zawierał oryginalną wersję MEREANA MORDEGARD GLESGORV. Wbrew ostrzeżeniom starszych współpracowników, którzy bali się choćby zerknąć na ekran, nieświadomy niczego chłopak, nie wyczuwając żadnego podstępu, otworzył plik, by móc go obejrzeć. Jego współpracownicy utrzymują, że zaczął krzyczeć już po 45 sekundach od rozpoczęcia odtwarzania. Próbowali go uspokoić, pytali się, co widział lub słyszał, ponieważ wszystko, co słyszeli oni, było tylko tajemniczymi szumami. Jednak on nie odpowiadał. Nie był nawet w stanie wytłumaczyć tego, co zobaczył. Nigdy nie zdołano znaleźć nadawcy feralnego maila. Jego adres IP wygasł zaraz po odtwarzaniu filmu, stając się martwy i nieosiągalny. Z tego samego powodu nie można było również znaleźć jego twórcy. Nikt nigdy również nie zidentyfikował człowieka na filmie. Obecnie MEREANA MORDEGARD GLESGORV przywrócił do sieci w różnych wersjach i każdy może ją obejrzeć.
Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.